Cześć! Dzisiaj zabieram Was w podróż do świata starożytności, aby poznać jednostki wojskowe, które zmieniły bieg historii. Zanim zaczniemy, kilka słów o tym, czym jest tierlista. To rodzaj rankingu, w którym oceniane są różne elementy, w tym siła, skuteczność, a także wpływ na historię. Każda jednostka wojskowa, którą dziś omówimy, znajdzie się w jednej z kategorii S-tier, A-tier, B-tier lub C-tier. Zaczynajmy. Kornak to dowódca słonia bojowego, zazwyczaj pochodzenia hinduskiego. Była to jednostka niezwykle kosztowna w utrzymaniu. Załogę indyjskiego słonia bojowego stanowiło pięć osób, podczas gdy afrykańskiego słonia obsługiwały trzy osoby. Oswojenie słonia bojowego wymagało wielu lat intensywnej pracy i doświadczenia. Choć źródła historyczne milczą na temat uzbrojenia samych kornaków, na podstawie realiów indyjskich można przypuszczać, że korzystali oni z oszczepów. Uzbrojenie załogi słonia obejmowało sarissy, długie włócznie, oszczepy oraz łuki. Lekkozbrojna ochrona słonia bojowego, walcząca na dystans, miała kluczowe zadanie – eliminację lekkozbrojnych przeciwnika, którzy mogli zagrażać słoniom. Słonie bojowe stwarzały jednak wiele wyzwań logistycznych. Były powolne w marszu, co spowalniało całą armię, oraz wymagały ogromnych ilości pożywienia, co stanowiło poważny problem zaopatrzeniowy. Na początku ich zastosowanie ograniczano głównie do walki z piechotą. Szarża słoni uniemożliwiała zwartym formacjom, takim jak falanga, odpowiednie rozwinięcie i skuteczną obronę. Z czasem słonie bojowe zaczęto wykorzystywać w walce z konnicą, co okazało się wyjątkowo skuteczne. Konie często wpadały w panikę i uciekały. W pierwszych starciach, w których słonie bojowe zostały użyte przeciwko legionistom rzymskim, Rzymianie nie potrafili znaleźć skutecznego sposobu na ich pokonanie. Obawiali się słoni i ponosili dotkliwe straty. Dopiero kilkadziesiąt lat później, pod wodzą wielkiego wodza Scypiona Afrykańskiego, Rzymianie opracowali skuteczną strategię walki z tymi imponującymi zwierzętami. Słonie bojowe dowodzone przez kornaków były wyjątkowe na polach bitew, stanowiąc zarówno broń psychologiczną, jak i realną siłę ofensywną. Mimo ich wysokich kosztów i problemów logistycznych, skuteczność w walce z piechotą i konnicą czyniła je solidną jednostką. Dlatego zasługują na miejsce B w naszej tierliście starożytnych jednostek wojskowych. Były to formacje skuteczne w swoim czasie, choć ograniczone przez swoje wady operacyjne. Grecki hoplita to ciężkozbrojny piechur starożytnej Grecji, walczący w zwartym szyku zwanym falangą. Wyposażony w charakterystyczny hełm koryncki, który chronił głowę, pozostawiając odsłonięte jedynie oczy i usta, nosił także dużą okrągłą tarczę, hoplon, o średnicy około stu centymetrów z podwójnym uchwytem. Uzbrojenie hoplity obejmowało włócznie o długości dwóch metrów, krótki miecz, pancerz oraz nagolennicę.
Podstawową bronią hoplity były włócznia i tarcza, ale potrafił on również posługiwać się innym uzbrojeniem, takim jak proca czy łuk, choć w ograniczonym zakresie. Kluczem do skuteczności hoplitów było doskonałe wyszkolenie oraz umiejętne wykorzystanie falangi jako zwartej formacji bojowej. Chociaż ich rola w zwycięstwie Greków pod Maratonem w czterysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą była znacząca, taktyka hoplitów stopniowo traciła na znaczeniu. Została wyparta przez bardziej zaawansowane rozwiązania, takie jak falanga macedońska za czasów Filipa drugiego i Aleksandra Wielkiego, czy legiony rzymskie, które zdominowały pola bitew w późniejszych epokach. Dlatego hoplici plasują się na miejscu C w naszej tierliście starożytnych jednostek wojskowych, skuteczni w swoim czasie, ale ograniczeni przez brak innowacyjności i adaptacji do zmieniających się warunków bitewnych. Hejtarowie, oddział straży przybocznej Aleksandra Wielkiego, byli jednymi z najpotężniejszych wojowników w antycznym świecie. Była to królewska kawaleria wyborowa. Według szacunkowych obliczeń historyka pod koniec rządów Filipa drugiego i w zaraniu panowania Aleksandra Wielkiego Macedonia miała dysponować siłą dwóch tysięcy ośmiuset hetajrów. Uzbrojeni we włócznie zwaną ksystonem, o długości co najmniej trzech metrów, krótki zakrzywiony miecz kopis użyteczny w walce wręcz w ścisku bitwy. Do osłony służył metalowy kirys z dodatkową osłoną ut pteryges oraz tarcza i hełm beocki o kształcie kapalinu przeznaczony specjalnie dla jazdy, nieograniczający pola widzenia, a także nagolenniki. Na uwadze trzeba mieć fakt, że nie posiadali oni strzemion czy siodła. Walczący najczęściej w szyku kolumny lub klina, hetajrowie byli, w przeciwieństwie do ówczesnej jazdy greckiej, używani nie do przygodnych starć, osłaniania skrzydeł i pościgu za nieprzyjacielem, lecz zawsze jako główna siła uderzeniowa. Jednostki te tworzyły swoistą pięść pancerną, którą zwykle uderzano z flanki na siły zaangażowane w bój z macedońską falangą. Ich największym triumfem była bitwa pod Issos w trzysta trzydziestym trzecim roku przed naszą erą, gdzie pomogli pokonać perskie siły Dariusza trzeciego. Według macedońskich kronikarzy armia perska straciła sto dziesięć tysięcy ludzi, a Macedończycy jedynie trzystu dwóch. Historycy jednak zazwyczaj nie wierzą w podane przez nich liczby. Po tej bitwie Persja przestała być potęgą morską, tracąc dostęp do Morza Śródziemnego, co jeszcze bardziej pokazuje, jak wielkie znaczenie miała ta jednostka na historię. Hejtarowie stanowią idealny przykład elitarnego oddziału, który pełnił kluczową rolę w zwycięstwach swojego wodza. Hetajrowie zasługują na miejsce S za swoją rolę jako główna siła uderzeniowa, która rozstrzygała kluczowe bitwy i zmieniała bieg historii, jak pod Issos.
Byli wzorem elitarnej kawalerii, której taktyka i umiejętności przewyższały wszystkie ówczesne formacje. To tyle w pierwszej części naszej podróży po starożytności i jej najbardziej ikonicznych jednostkach wojskowych. Mam nadzieję, że spodobała Wam się nasza tierlista, ale to dopiero początek. W kolejnej części przyjrzymy się kolejnym fascynującym formacjom, które zapisały się na kartach historii. Nie zapomnijcie subskrybować, aby nie przegapić dalszych odcinków.